Dzień dobry widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj witam na multikoncie, ponieważ... Kurde, jakiś NPC gruby. Witam was na multikoncie, moim multikoncie, ponieważ dzisiaj nagrywamy pierwszy odcinek z Rebirth w Champions Ultimate RCU i dzisiaj stworzę dla was klan, więc jeśli gracie w tą grę, to bardzo was chętnie zaproszę do mojego klanu. No ale najpierw go trzeba stworzyć i wymyślimy jakieś wymaganka dla was. W ogóle zobaczcie sobie mój team, jakbyście się zastanawiali, jaki ja mam team. Ogólnie jestem free to play, mam auto rebirth za tickety, dlatego nie wydałem na to robuxów i się z tego bardzo cieszę. Nie zamierzam wydać na to robuxów na razie. Na razie sobie planuję tutaj być, bo chciałbym jakby zobaczyć, czy da się dostać do topki free to play. Na razie sobie ustawiłem dla testu tutaj takie rebirfiki, nie wiem, czy to mi się nie opłaca. Mamy na razie prawie wszystko wymaksowane, oprócz najdroższego tego upgrade'u. Dobra widzowie, ja sobie wyjdę tutaj z tej komory na kanalizację i widzowie, stworzymy sobie klan.
Nie idę.
Bo ty mi przeszkadzałeś. Spadłem.
Stworzymy sobie
A, ej, a ja
Dobra.
klan.
będę w klanie?
Ze mną jest, właśnie, ze mną jest Ksawi, witaj.
Witam. Ale
Ksawi, ty będziesz wyjątkiem, Ksawery, ty możesz być, bo po przyjacielsku cię dodam, ale ciebie po przyjacielsku dodam, ale ogólnie wymaganka będą. No, takie jakby. Zobaczycie jeszcze, ponieważ mam już trochę na nie plan.
Ej, ciekawe czy Jasiek, ciekawe czy Jasiek. Ej, a weź ten, a dobra, weź zobacz rangę Pedro.
Nie, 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 nie. Dobra widzowie, tworzymy więc klan.
Jezus Maria, czemu coś, ten chłopiec odklejony dosłownie.
W ogóle widzowie, klan GOAT, najlepszy klan na świecie w tym momencie, który jest polski w ogóle, ma trylion rebirthów razem. Wow, dużo. Jakie to są w ogóle wymagania? Nawet nie ma wymagań.
Kamil D.
Ale pewnie bardzo dużo jest tu wymagań.
Kamil D.
Chociaż ludzie mają po 7 bilionów rebirthów. To jest... No ale możliwe, że wymagania są o wiele większe. Dobra widzowie, ja w tym momencie będę tworzyć klan, dlatego dla was widzowie.
Może on jest wyjątkiem.
Klanik widzowie, to nie wiem, będzie nasze chyba ulubione, to co mamy w Petsimku. Widzowie.
Kopirki Pedra. Znaczy, kurde, jakiego Pedra? Roxka. Jezus Maria, nie. Co ja powiedziałem?
ITFB widzowie. ITFB.
Weź zrób mi chrzest. Zrób mi chrzest.
Hehe, ITFB, tak jest.
Chrzest mi zrób. Błagam.
ITFB, 100%, tak na pewno. ITFB widzowie. Uwaga, teraz ten image.
Ja nienawidzę mapy.
Chcecie, jakiego chcecie image'a? Może jakiś, może nie wiem, jak takiego tortylka możemy dać. Możemy sobie dać takie.
Nie, dawaj na sekreta. Na sekreta tego mocnego.
Chyba że poczekajcie, chyba Image ID. O mój Boże, nie. Nie, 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 dobra. Uwaga.
Tego... O, tego! No kurde, tego telewizora.
Tego?
No, git.
O, tego co ja mam. Dobra, dajemy Eternalka.
Ja zapraszam.
Okej, taki Eternalek. Uwaga, okej, confirm. Czy ja sobie mogę dać? Dobra, uwaga, wydaję w tym momencie bilion gemów dla was, widzowie. Klikam dla was. Create i mamy to. Klan YTFB. Dzień dobry. Czy ja sobie mogę ustawić tutaj clan description and ten. Clan description to będzie, nie wiem.
Jedziesz na te zawody. Ha, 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 ha. Kto wie, ten wie.
Jaki by tu description dać, widzowie?
Ja nie wiem, co
No te, czy lubisz Hublaka i
Daj, poczekajcie, mam pomysł, mam pomysł. Road.
Road to Topka. Nie wierzę, czy on tak napisał. Nie wierzę. Hashtag Road to Topka. Git. Spoko nazwa. Przewidziałem ją.
Hashtag road to topka, hashtag road to topka free to play. Kurde. Dobra, damy tak, hashtag
I'm very, very good and very, very
K free to play. Road topka free to play.
Filip, a zrób daba. Zrób daba.
Więc widzowie, uwaga. Tak,
Bez młota to nie robota.
robimy 1 bilion rebirthów na razie wymagane będzie.
O kurde, czy ja mam tyle? Chyba nie. Ale to są settingsy.
Dobra! Tobie uda się. Dobra, nie, jednak nie, jednak nie, jednak 1,5 B rebirtha.
Ja mam.
Przepraszam was, widzowie.
No ale wiesz, ja się nie dostanę.
No to ogarnij się to, chilluj. Ten, question one. Dobrze.
Daj od 50 milionów, bo tyle mam.
Okej, how many do you play hours per day? Można dać. A drugi question?
No jak to?
Poczekaj, one question, how many hours? Dobra, mam pomysł. Czy subujesz Filip B2137?
To taka mi czas jest. Bo ja zrobiłem głupią rzecz.
I dwa. Dobra, nie, jednak nie, jednak nie. Nie będziemy aż tak się cringe'ować. Damy normalne pytania. Na przykład gramy normalne pytania.
Kochasz kreseczkę.
Dobra, na przykład. Dobra, how many hours do you play per day? Na przykład to nie jest głupie. I jaki by tu pytanko dać? Albo nie, czemu? A ja tego nie napisałem, jestem głupi.
Nie, dobra, wywalone mam w to, chłopie. Gramy tyle? Kurde, what the fuck. No, what?
Ej, ale ty musisz to przepisać, ty jesteś inteligentny. Nie?
Ja mogę przeskoczyć te twoje plucie. Dlatego to jest nieinteligentne.
How many hours do you play per day? I uwaga, i drugie. I drugie, chyba drugiego nie potrzebujemy w sumie.
Takiego fajnego mam
Drugiego nie potrzebujemy. Drugiego nie po... Albo nie, drugi question to tak naprawdę nie będzie question.
Czyli... Ale weź zrób w settingsach, że od 50 milionów, bo ja mam ledwo 50.
No chilluj, ogarnij się! Dobra, nie, nie będzie drugiego pytania. Dobra, apply.
Aha.
Sicin. I teraz tak. I chłopie, invite i ja cię mogę zinwajtować.
No ale uszy w słuchawkach mi wybuchły chyba.
Dobra, ja cię zinwajtuję, Ksawerys. Invite. Jezus Maria! Ja pierniczę, jak ja jestem głupi. Jaki ty masz nick na tym twoim multikoncie?
Napiszę ci na DC.
Czekaj, ja poczekaj. Ksawery 2013 PLX, coś takiego było, nie?
No, to stare multikonto w ogóle.
Dobra, wysłałem ci zaproszenie, stary.
No, czy tylko wiesz, jak ona jest stara, ona ma bardzo dużo lat.
Wysłałem ci zaproszenie.
Tworzyło mnie w 2019, 2018. I działa!
I stary, wysłałem ci...
Działa!
Kamil?
Ledwo, ale działa.
Będę
Tak ogólnie, Filip, to odbiorę to jutro.
Kamil teraz nie.
Odbiorę to jutro. No wyjaśnij. Bo teraz nie mogę wejść.
No dobra, no to ciebie już zaprosiłem i robimy tak.
No mój.
Uwaga, o co w tym chodzi? Decoration, jakieś dekoracje, okej.
Ja się
A no tak, bo to trzeba donatować, dobra. Jak tu się level powiększa tego klanu, bo ja musiał troszeczkę levele sobie podwyższyć.
No mówię.
Okej, Clan City można sobie robić, to mi się akurat bardzo podoba. Ja jestem tutaj królem, tak jest.
O ty!
Więc widzowie, ja zapraszam was do klanu, no.
Dobra.
I widzowie, te wymagania dam wam, widzowie, w opisie takie pełne.
Clan Rewardsy. Co my tu musimy mieć? O mój Boże, takie rzeczy. Dobra, super, tylko jak tu się wpłaca do klanu? Mogę sobie, nie wiem, zdonatować? Hello? Clan inventory, donate, okej. Uuu, fiu, fiu, fiu. I można donatować. Dobra, no to donatuj.
No, już pluję mi.
Dobra, widzę, to się później porobi. Ten, jak tu się powyższa level tego gówna, no. Może trzeba te dekoracje robić, nie? Pewnie. Gdzie są te dekoracje? Decoration one, o. O mój Boże. To jest trudne te dekoracje są jakieś. Dobra, i co? Te dekoracje to jest level? Chyba tak na to wygląda. Na to wygląda, widzowie. Dobra, no to trzeba będzie pokopać. Ja, widzowie. Jeszcze raz, zapraszam was bardzo do klanu. A wymagania będą w opisie. Dlatego ja wam dziękuję i naura.